Okej, witam wszystkich. To znowu Kane, z powrotem jesteśmy w tym całym wielkim magazynie, czy co to ma być w ogóle. Nieważne, wszystkich ostatnio wycięliśmy, więc teraz będę chciał trochę do tego poprzeszukiwać. Mam nadzieję, że się uda też wyłączyć te kamery. Dobra, zacznijmy od hakowania tego dziadostwa. Myślę, że już tutaj nie ma żadnych przeciwników, więc już nikt nas tutaj nie zaskoczy i nie załatwi, jak ostatnio ten dziad. Dobra, weźmy, przejmijmy to. Przejmijmy sobie od razu to. A dobra, wszystko jadę, bo <laughs> czemu by nie? O kurde. A nie, dobra, udało się.
Access granted.
Spoko. Okej. Wyłączymy sobie tego lasera całego. Lasera, wow. <laughs> Ten laser. To jest też otwarte, już nie ma co hakować. Więcej amunicji do karabinu, pięknie. O to chodzi, oby tego było jak najwięcej. Najlepiej jakiś handlarz jeszcze. A, kolejna amunicja. Dobra, pudełko do rozwalenia. Tak jest, do rozwalenia mówię. Okej. Tak jest, zaraz. Czy ja tutaj byłem? W tym przewodzie, którym można się tam dostać? No, sprawdźmy to od razu, bo potem zapomnę. Może będzie jakieś doświadczenie. Okej, tutaj można było pewnie zajść tego kolesia, który tutaj czekał wcześniej, zanim wyszedł i go rozwalić. Okej, ciekawe. Nie wiem, gdzie my jesteśmy w tej chwili, ale zawsze można rozwalić pudełko. To nie jest do otworzenia. Aha, tu mamy jakąś kasę. Spoko. Niech będzie. Się gra zapisała. Nie wiem czemu, no ale nieważne. Chodźmy tędy. Okej, tutaj są jakieś drzwi. Pewnie to są któreś z tych, które pominąłem wcześniej. Dokładnie, to są te drzwi, które tutaj prowadzą na zewnątrz. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, bo ostatnio mam jakieś problemy z tym dźwiękiem, nie mogę ustawić dobrze tego mikrofonu i tak dalej. Nie jestem pewien, czy ten balans w ogóle jest taki, jak powinien być, mam nadzieję. Powinienem to trochę dłużej potestować, sorry za to ludzie, jak faktycznie coś sfailowałem. Dobra, tędy sobie właśnie przywędrowaliśmy. Może przestawmy to pudło. O, tu już nic nie widzę. Tu jest to całe biuro, więc może od razu je sprawdzę. Tak jest. Tędy mogliśmy tutaj wejść, ale weszliśmy... Co jest grane? Zaraz, weszliśmy chyba tędy, tak jest, dobra. Żeby nie było, że już się nie chcę tutaj gubić. Pudło rozwalone, zobaczmy, co tutaj mają. Strzałki obezwładniające, mamy tu gdzieś, gazeta. Okej, to jest to, co było ostatnio. Spoko. Tu jest mapa tego, ale mamy własną mapę, więc sobie na razie to oleję. Okej, wirus anihilujący, niech będzie. Więcej kredytów, spoko. Jeszcze zobaczę na pewno, czy tutaj nic nie ma. Nie. I idziemy dalej. Pudełko do rozwalenia, pięknie. Dobra. Mamy pełne baterie, mamy 105 punktów życia, przydałoby się trochę więcej mieć. Dobra, batonik niech będzie. Chyba mieliśmy tylko 4, więc mamy teraz komplet. I tutaj mamy komputer, który chyba jest właśnie ten rdzeń bezpieczeństwa i chyba ten właśnie komputer, jak tak wygląda, to można będzie wyłączyć wreszcie te cholerne kamery i bardzo dobrze, bo nie chcę, żeby się tutaj już alarm włączał. Co prawda już wszystkich zabiliśmy, no ale może gdzieś są jeszcze jacyś inni przeciwnicy, więc Postaram się zrobić to w miarę cicho. Dobra, możemy iść tędy, tędy. Widzę, że to jest dość trudne do zhakowania, zwłaszcza, że chcę się tutaj dostać. No cóż, mam aż 5 zatrzymań, więc może nam się jakoś to uda zrobić. Czym opłaca się? Opłaca mi się iść tędy, okej. Dobra, po prostu trzeba z tym lecieć. Najwyżej będę zatrzymywał te rzeczy. I tyle. No oczywiście. Wow, wow, ale kurde mało czasu było. Mam nadzieję, że to się uda zrobić. Wszystko. Jak chcę już teraz.
Access granted.
Okej, chyba wszystko wziąłem, co chciałem. 100 kredytów i 100 punktów doświadczenia dodatkowo do tych 75. No i wreszcie mogę wyłączyć to dziadostwo. Dobrze ogarnąłem wcześniej, że można w ten sposób to wyłączać, bo byłoby marnie. Nie mogę wyłączać tych rzeczy, ale ja w ogóle ich nie widzę, mówiąc szczerze. Drzwi brak podłączonych. No i tyle, dobra, kamery są wyłączone. Elegancko, chyba na radarze też już ich nie będzie. Dzięki temu. Dobra. No cóż, trzeba szukać dalej jakichś rzeczy ciekawych tutaj. To jest naprawdę spory obszar, więc myślę, że chwilę tutaj spędzimy. Najwyżej później, jak będę jeszcze chciał coś zobaczyć, to przerwę nagrywanie, jak już tak obejdę w miarę ogólnie. Zobaczymy zresztą, jak to będzie. Rozwal się pudełko dziadowskie, bo... Okej, pięknie. Dobra, idziemy dalej. Może znajdzie jakiś ukryty punkt praksis, to byłoby dopiero coś. Dobra, więcej amunicji. Niech będzie. Odłóż to. Dobra, nic tu nie ma ciekawego. Idziemy dalej. Też nic. Tutaj chyba też nic. Okej, dobra. Chodźmy tutaj. Pewnie już część tych rzeczy już przechodziłem i sprawdzałem po prostu. A, no dokładnie, tędy to ja już tutaj byłem. Aha, dobra, jeszcze sprawdzę, którędy ja tutaj przybiegłem. Jeszcze bym chciał tam wyjść raz na zewnątrz, dlatego, bo wydaje mi się, że gdzieś tam był kiedyś jakiś palmtop, czy raczej jakiś tablet, który przegapiłem, bo tam zaczęli do mnie wtedy strzelać, nie wiem, czy pamiętacie. Więc może zejdźmy tędy po prostu. Aha. W dół, w dół. Tak jest. Idziemy tędy i... Dobra, tu byliśmy na samym początku, tutaj jest alternatywna droga, którą przed chwilą odkryliśmy. I teraz jeszcze z tej strony wydaje mi się, że to było. Okej, tutaj właśnie, pięknie. Wydaje mi się, że tego nie przeczytałem wcześniej. Ale nic z tego nam nie dało, no ale dobra. Zaraz, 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 o co tutaj chodzi? Sorry, w ogóle się nie mogę skupić na tym czytaniu i marnie to wychodzi. <laughs> No okej, dobra, mają tutaj jakichś więźniów, nieważne. Niech będzie, bardzo się z tego cieszę. Może nie powinienem, ale będę się z tego i tak cieszył. Amunicja do rewolweru, olejemy to. Przestawię te pudła, może tutaj coś będzie. Jakieś kredyty? Nie, nie ma żadnych kredytów. Żebym ja jeszcze chociaż miał na co wydać te kredyty wszystkie, które tak chomikuję. Tak. Na przykład na amunicję do karabinu albo jakąś nową, wypaśną broń. Chyba już o tym mówiłem ostatnio. No nieważne, sorry ludzie za to, że jestem czasem nudny. <laughs> Właściwie przez większość czasu. Dobra, idziemy tędy. Wezmę to dziadostwo. No. Żadne pudło nie przeżyje. Nie wiem, czemu je rozwalam, naprawdę. To jest już jakaś mania z mojej strony w tej chwili. Nigdy nic z nich nie wypada. Mogę je po prostu przestawiać. A ja je muszę wszystkie rozwalić. Okej, dobra, to jest tutaj. Wydaje mi się, że wszędzie tutaj byliśmy. Trzeba po prostu lecieć do wyjścia. Sorry za to ludzie, muszę coś sprawdzić. Nie, dobra, myślałem, że ktoś do mnie dzwoni. Dobra. Czy tutaj jest coś? Niestety nie. Może tutaj więcej kredytów, pięknie. Dobra. Tutaj mamy więcej pudełek do rozwalenia. Mówię, że do rozwalenia. Miał dużo amunicji, mógłbym rozwalać strzelając te pudełka, no ale niestety. Tutaj wydaje mi się, że zawsze będzie taka sytuacja, że nie będzie jej zbyt wiele. Dobra, zdaje się, że ja już tutaj byłem, nie wiem, czemu ja tutaj teraz tak cuduję. Wow, tutaj coś jest. Nie, dobra, te rzeczy to ja wywaliłem ostatnio, tak mi się wydaje. Dobra, chodźmy dalej. Dobra, tutaj już byłem chyba. Więc zaraz, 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 tutaj coś może? Nie, tędy to już sprawdzałem te rzeczy. Przed chwilą, pięknie. Dobra, tutaj jest zejście na dół. Weźmy sobie karabinek i więcej amunicji do karabinu, pięknie. Kredyty. Może rozwalę to dziadostwo? Pięknie. Dobra. Jeszcze tą stronę sprawdzę, już będę tam pomykał na dół. Okej, ma rewolwer, ale rewolwera to ja już nie chcę. I amunicji do rewolweru. Rewolweru, chyba nie rewolwera. A, nieważne. Dobra, tutaj coś mamy. Okej. No proszę, jednak coś znalazłem jeszcze. Może tutaj będzie coś ciekawego? Jakieś rakiety do wyrzutni rakiet. O, to też by się przydało, bo ta wyrzutnia rakiet jest całkiem niezła, tylko amunicji do niej nie ma. Amunicja snajperska weźmiemy, bo jeszcze mi się mieści w tamtym jednym miejscu. Okej, tutaj coś jest. Aczkolwiek w ogóle z niej nie korzystam, powinienem wziąć jednak tą wyciszoną snajperkę, byłoby chyba to bardziej rozsądne. Być może wymienimy później. Chyba znowu też mówię o tym, o czym mówiłem już w ostatnim odcinku. Okej, nie wiem, czy ja tutaj byłem, czy nie. Już wiem, że kiedyś się schodziłem po jakichś tego typu schodach i wchodziłem gdzieś, nie wiem, dobra, chodźmy na początku na górę.
Na szybko postaram się już to zrobić i będziemy się zaraz stąd zbierać. Nie chciałem już tego wycinać, no bo mogę tutaj znajdować jakieś dziwne rzeczy, potem ludzie nie będą wiedzieli, jak będą to oglądali, będą chcieli znaleźć te same rzeczy i nie będą wiedzieli, gdzie one są po prostu. Mi się potem nie będzie chciało tego tłumaczyć. Ale oczywiście przez 90% czasu, albo nawet 95% czasu będę marnował tutaj po prostu nasz czas. Tak jest. Jeszcze zejdziemy tutaj na dół maksymalnie. Być może ja tędy już się poruszałem, tylko przegapiłem tą kratkę po prostu wentylacyjną i wszedłem tędy. Prawdopodobnie tak właśnie było. Tak jest, bo pamiętam nawet coś takiego. Tak, i bałem się, że mnie tutaj kamera znajdzie. Dokładnie. Tutaj jest winda, do której mamy się dostać, znaczy do której mamy się dostać, przez którą musimy skorzystać, żeby... Co tu jest? Żeby przejść dalej. Aha, dobra, przed chwilą tutaj byłem. Dobra, koniec tego marnowania czasu, ludzie. Tam jeszcze widzę amunicję, którą chyba przegapiłem wcześniej. Więc może to nie była aż taka maksymalna strata czasu, jak się mogło wydawać. Jeszcze tutaj się ogarnę chwilę i zaraz naprawdę do was wracam, jak już to dokładnie przeszukam, więc ciach, 9. Okej, wracam. Nic kompletnie nie znalazłem ciekawego, można było się tego spodziewać. Więc jedziemy tą cholerną windą. Czy cokolwiek to jest, chyba winda jednak. Tak jest, odpal to. Zapiszę sobie gierkę. Chwilę może być wow, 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 ale tutaj przeciwników będzie. <laughs> Może się będę skradał do diabła. Nie widzę tego wszystkiego, dużo będzie wszystkiego do rozwalania. Wow, pięknie to powiedziałem, wszystkiego, wszystkiego. <laughs> O kurde. Ja myślałem, że tam nas wysadzą.
Pritchard, patch me to Sarif. We may have a problem here.
Wonderful.
Adam, talk to me.
This factory, where the hacker's signal originated, it's got FEMA signs all over it. I think it's some kind of internment camp.
FEMA? That's impossible. Half of our contracts are government issue.
I know, but the soldiers who attacked us are here, and from the looks of it, they've got access to some pretty impressive equipment.
I better make some calls. Find out who's giving the orders and get back to me.
Okej, dostaliśmy sporo doświadczenia i punkt praksis. Nieźle, może się przydać, biorąc pod uwagę, jakie tutaj są tłumy. Wow, dobrze, że na tym piętrze nas nie wypuścili. <laughs> Bo to dopiero byłaby rzeźnia. Trzeba byłoby chyba z wyrzutni rakiet od razu przydzwonić. Dobra, zobaczymy, jak to jest. No mam nadzieję, że ja nie mam wszystkich tych przeciwników zatłuc. Znaczy w sumie nigdy nie ma takiego musu, żeby to zrobić, ale chyba tym razem się dostosuję do tego, bo naprawdę podziękuję za taką walkę z taką ilością.
Yeah, and I'm not waiting for that ring knocker to get back here with a forklift. Trust me, my way is faster.
O kurwa.
See, why carry 'em when they can walk?
Why is he not walking?
Hang on, hang on. Gotta be one of these buttons.
Nie podoba mi się to miejsce, jestem tutaj cholernie odsłonięty. No dobra, tam jest jakiś wielki mech. Pięknie. Chyba wyrzutnia rakiety się bardzo przyda, albo ten granat. Ja jebie. <laughs> Nie podoba mi się to, bez wątpienia nie powinienem ich atakować bezpośrednio. No, ten robot musi oczywiście tutaj iść teraz w naszą stronę. Trzeba by się to załatwić trochę po cichu, przynajmniej dopóki nie wykończę większości z tych przeciwników. Pięknie. Możesz sobie stąd pójść, robociku. Jednak tył zwrot. Okej, bardzo ci dziękuję. Bardzo naprawdę. Za tą pomoc. Dobra, zapisujemy i spadamy stąd. Trzeba by jakieś lepsze miejsce sobie ogarnąć. Może gdzieś na górze na przykład. Sprawda, tam też wędrują ci wrogowie. Okej, dobra, przeszukam te rzeczy później, jak już wszystkich tutaj rozwalę. Mam nadzieję, że to się uda zrobić. Okej, tutaj jest całkiem dobre miejsce, żeby tutaj wracać, bo widzę, że stąd raczej nikt mnie nie ogarnie już. O Jezu, ale by się ta wyciszona snajperka przydała. Naprawdę wyjątkowo. Jakby koleś stanął, mógłbym próbować, ale tak to nie bardzo chcę tutaj narobić rabanu. Ups. Ups. <laughs> No tam jest koleś, kurde. Stań sobie gdzieś, dziadu. No, tylko że tam jest ich więcej, więc rozwalę jednego i zaraz się mi zwalą na głowę tłumy. Wow, dobra, prawie nas ten zauważył. Chodźmy tutaj. Zapisz grę. Chodźmy tędy. Jakimś cudem jeszcze nas nie zauważyli. Tu jest, widzę, następna dobra skrytka. Okej. Ups. Dobra, teraz się będę tutaj chował. Mam nadzieję, że to jakoś się uda zrobić. Alarm się włączył. No dobra, zobaczcie, czy to w ten sposób można w ogóle zrobić, jak ja chcę. Czyli powoli ich porozwalać, nawet jak są już na jakiejś tam czujności swojej. W sumie teraz już nie muszę się przejmować moją wyciszeniem mojej snajperki, bo po prostu oni i tak już wiedzą, że tutaj coś się dzieje. Aha. Okej. <laughs> Sorry ludzie, trochę zejdzie tutaj, zanim ja tutaj wszystkich wykończę. Fuck. Kurde, myślałem, że go ładnie zdejmę, a tutaj wielkie gówno się mi z tego udało.
Okej, trzeba zmienić miejsce. Wow, wow, wow! Okej, dobra, chyba ten robot ma jakieś wyrzutnie rakiet albo coś takiego. Dobra, pierwszy raz. Pierwszy fail tutaj. Oj, naprawdę, może trochę tutaj zejść z walką z tymi przeciwnikami. Ciekawe, ile trzeba byłoby wpakować w niego jakiś rakiet, żeby rozwalić tego mecha. Czemu by nie? <laughs> W końcu mamy jeszcze dwie rakiety. Masz w buzie? Dziadu? Przeżył to niestety. Fuck. Okej. Rozwalony. Czyli najtwardszy przeciwnik został wyeliminowany. Nie mam już więcej rakiet niestety. Wow, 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 co się dzieje? Kurde. Może po prostu tamci kolesie rzucają granatami. To nie jest miłe z ich strony. Fuck. Dobrze, że się regeneruje do tej setki, bo tutaj bym raczej tego nie mógł przeżyć inaczej. Dobra, wiecie co? Okej, następny nie żyje? No niestety, to aż tak pięknie jak chciałem, to nie wyjdzie. Tutaj. Fuck. Dobra, jest bez sensu w ogóle stanie w tym miejscu, bo siedzę jak na strzelnicy tam. Okej, chyba się ktoś wysadził w powietrze właśnie. <laughs> Jakże miło z ich strony. O Jezus, no ale wyskoczyli. Dobra, w ogóle mi nie idzie to ludzie, nie wiem, coś chyba nie jest mój dzień ostatnio. Wychodziło to dużo lepiej. A być może po prostu w ten kretyński sposób z wyrzutni rakiet nie jest to zbyt proste. Bez wykupionych tych... O kurwa, co jest? A, zapisała mi się gra tutaj. Nie jest to aż takie łatwe. Dajcie mi strzelbę. No chodźcie tutaj teraz, ciołki. No wysuń się, wysuń się, dziadu. Dziękuję. Może skorzystam z tego, że są kretynami po prostu i zaczekam, aż tutaj podejdą do mnie. No. Co jest? Ta strzelba czasem dziwnie nie trafia. Wiem, że ona ma ograniczony zasięg, ale no bez przesady. Wow. Teraz ten koleś widzę, że ma całkiem dobry pancerz. Okej. Tam jest jakiś dziad. Może wykorzystam snajperkę wreszcie? No. Kurwa, chyba nie trafiłem tym pierwszym strzałem.
Hehe. Bardzo elegancko po cichu to zrobiłem, wiem. <laughs> Też jestem z siebie dumny. Okej, tam są jacyś kolesie. No wychodź, dziadu. Okej, oni chyba mają aż taki mocny pancerz, że po prostu trzeba aż dwie kulki z tej snajperki wpakować w nich, jak się nie strzela w głowę. No dokładnie. Okej. No dobra, jest wszędzie alarm. Niestety, nie mamy więcej amunicji do snajperki. Teraz odzyskamy trochę amunicji do karabinów, ale udało się przeżyć. Mamy to nasze całe 100 życia w tej chwili. Niech będzie. Znaczy udało się przeżyć, w sumie chyba dwa razy mnie zabili, więc bez genialnych jakichś posunięć z mojej strony tym razem, ale cóż zrobić. Tak to już czasem będzie wyglądało niestety. Dobra. Mogę to przestawić? Mogę. I tutaj moglibyśmy po prostu tędy się przedostać i być może zrobić to jakoś fajniej. Ale na pewno już się nie będę teraz cofał. Dobra, chodźmy tutaj, bo widzę, że jest więcej do przeszukania tych żołnierzy. Bierzemy karabin. Dobra, tego już przeszukałem. Teraz po kolei. Tutaj pod nic nie ma. Tutaj też nie. Tutaj również. Tutaj są jakieś drzwi. Czy za nimi? A nie, za nimi jest chyba tylko kamera. Dobra, na razie zostawię to w spokoju. Co to jest? Skrzynka amunicji. No proszę. Wow, ale w skrzynce amunicji, że jest tylko 5 sztuk naboi, to to jest trochę bez sensu według mnie. Idziemy dalej. Dobra, co my tu mamy? Możemy zhakować ten panel alarmowy. Trochę to już za późno, bo jest alarm, ale oczywiście to zrobimy. Bo czemu by nie? Dostaniemy trochę za to więcej doświadczenia i jeszcze być może jakieś inne rzeczy. Dobra, tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. To nie wygląda zbyt... Aha, zaraz, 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 a nie, najpierw tutaj, dobra. Okej. Dobra, to było dość proste. No i załatwione.
Access granted.
Nawet bez faila, nieaktywny. Wyłączymy ten panel. <laughs> Bo czasem może alarm się wyłączyć i znowu ktoś by chciał go włączyć jeszcze raz. Tak jest. No, biorąc pod uwagę AI w tej grze, to nie zdziwiłbym się, gdyby takie cuda były również możliwe w dalszym ciągu. Okej, tam są chyba jacyś dalsi przeciwnicy, ale ja sobie tutaj zbiorę tylko te rzeczy od tego kolesia. I może na razie tyle, tam nie będę wchodził. Tu mamy więcej amunicji do karabinu, spoko.
Tam mamy chyba wyrzutnię rakiet albo coś takiego. No, bo widziałem coś dużego tam, może nam się to przydać. Być może specjalnie została umieszczona tutaj jako... A nie, to nie jest jednak wyrzutnia... A nie, jest wyrzutnia rakiet, co ja nie wiem, bredzę po prostu. Weźmy wyrzutnię rakiet, to nam powinno dodać amunicji, nie? Ha, to jest ciekawe. Wyrzutnia rakiet i... Dobra, w tej chwili nie mamy już amunicji z tej wyrzutni rakiet. Może ją wyrzucę. Weźmy tą wyrzutnię rakiet, może to jest jakaś inna wyrzutnia rakiet. Nie no, to jest taka sama wyrzutnia rakiet, nie ogarniam. Tylko chyba nie z rakietą w środku. No to powinni po prostu dodać amunicję, jak zwykle tak robią. Nie wiem czemu, tutaj czegoś takiego nie było. A, i nie mamy teraz miejsca na rakiety. No tak, bo wzięliśmy jakieś badziewie po prostu, więc wywalimy. Tak jest. I teraz będą rakiety. Pięknie, dobra. Jedna rakieta, znaczy dwie rakiety, czyli jeszcze możemy rozwalić jednego takiego wielkiego mecha. Podoba mi się? Ewentualnie mógłbym go jeszcze obrzucić granatami. Mam ich kilka właściwie, żałuję, że tego nie spróbowałem zrobić. Okej, teraz wziąłem. Dobra, nie wiem, czy dostałem jedną sztukę amunicji więcej do tych rakiet. Chyba nie, bo była jedna. Tak, tak. Dobra, nieważne, olejemy to. Niech będzie, nie wiem, na jakiej zasadzie to działa w ogóle wszystko. Zaczynam się już w tym gubić trochę. To wiesz, to wiecie, to podnoszenie ekwipunku mi chodziło. Uzupełnianie amunicji i tak dalej. Skrzynia, dobra, pięknie. Mamy tutaj więcej amunicji do snajperki, niech będzie, może się jakoś tam w końcu będzie przydawała. Tutaj przynajmniej się trochę przydało. I tutaj nic nie ma. Okej. To pomieszczenie jest sprawdzone. Zaraz, zaraz, bo ja w ogóle dostałem chyba punkt praksis, z którego nie skorzystałem. W ogóle o tym zapomniałem. Pięknie z mojej strony. Tutaj jest, widzę, więcej jakichś elementów. Okej. Tutaj nic nie ma. Może przejdę tędy, to może dostanę jakieś doświadczenie. No dokładnie, tak myślałem. <laughs> Kompletnie nie potrzebuję już tego robić, ale niech będzie. Chodźmy tędy. Okej, to nas zaprowadzi tutaj, gdzie mogliśmy wcześniej wejść do tych przewodów, ale możemy jeszcze przejść w inne miejsce. To mnie ciekawi. Gdzie to będzie? Gdzieś niżej możemy się przetransportować i wyjść gdzie? Aha. Okej, w tym pomieszczeniu, w którym byłem przed chwilą, tak? Tylko nie widziałem tego zejścia najwyraźniej, taki jestem spostrzegawczy. No dobra, nieważne. 100 punktów doświadczenia dostaliśmy. Teraz trzeba chyba bujnąć się na górę, tak przynajmniej zrobię. I zobaczymy poza tymi ciałami przeciwników, co tam jeszcze znajdziemy nowego. Okej.
Zaraz, zaraz. Okej, chyba następna rzecz do zhakowania. Pięknie. Zróbmy to od razu. Włam się. Dobra, tędy nie idę. Tutaj bym chciał i tutaj. Czyli muszę po prostu w ten sposób zrobić. I tak. Tak. I tak.
Access granted.
Okej, niech będzie. Nieaktywny panel weźmiemy. Dobra, karabiny. A raczej amunicja i kredyty. Niech będzie. Dobra. To jest przejście znowu do jakiegoś innego pomieszczenia. Zaraz to zacznę sprawdzać. Wydaje mi się, zaraz cel jest gdzie? Cel jest tam. Czyli chyba pewnie przez tamte drzwi trzeba przejść. Dobra, zobaczymy. Co my tutaj więcej mamy? Tutaj nic. <laughs> Zajebista jest taka dynamiczna muzyka, ja sobie po prostu tutaj biegam i wszystko przeszukuję. Zresztą z tego co widzę, to alarm się już zdążył wyłączyć. Tak jest, bardzo mądrze. Chyba że to jest tylko moje wrażenie. W tej chwili nie ma już tego na ekranie żadnych takich punktów jak ostrożny i tak dalej. Tu jest jakaś security area, więc być może powinienem tam się wybrać, żeby wyłączyć te kamery. Zaraz tak zrobimy. Okej. Kurde, czy jakbym miał wszczep, mógłbym wyłączyć tego robota bojowego? Nie, on chyba tylko wyłącza wieżyczki i kamery, tak? I jeszcze coś tam więcej. Drzwi otwiera, czy coś tam. Okej. Następny do zhakowania. Dobra, skąd miejsc? Stąd idziemy. Chcę zdobyć... Właściwie to chyba... A nie, tutaj chcę zdobyć. Dobra, niech będzie. Czyli muszę pójść tak. Pójść tak. Pójść tak. Złapać to i w tym czasie jeszcze złapać to.
Access granted.
Kurde, tam była aż trójka. Dziwne, że tak szybko się włamałem. Kurde. Dobra, nieważne. Nie będę się już wycofywał. Coś tam straciliśmy. Parę punktów doświadczenia zapewne, albo jakąś kasę, albo jakiegoś wirusa. Ale nieważne. Idziemy dalej. Tutaj byliśmy. Znaczy byliśmy, to już sprawdzałem. Lecimy kolejny. Zaraz ten most może też już byłem. Nie wiem. Nieważne. Tędy trzeba się dostać. Okej, alarm się nie włączył, jak tutaj wlazłem. Niech będzie. Strzałki do pistoletu obezwładniającego. Spoko, ale mnie to nie interesuje. Wirus anihilujący. Nie ma tutaj... No, to co to za pokój ochrony, jak tutaj nie można <laughs> wyłączyć niestety niczego.
Okej, dobra, teraz zaczynam się trochę już gubić w tym miejscu. Następne jakieś przejście mamy. Okej, tutaj widzę, że się zapowiada przejście gdzieś dalej, więc może po prostu wrócę do tych naszych wcześniejszych pomieszczeń, które i tak będę chciał przeszukać. No dobra, zobaczymy. Teraz tutaj co jest grane? Tutaj coś zasłania. Okej, tu już byliśmy i wiem, że tutaj były jakieś pomieszczenia właśnie z tej strony. Zaraz obok jakichś kamer, tutaj i chyba na dole, więc zobaczymy, co w nich jest, ale to będzie już w następnym odcinku. Sorry za ten cały chaos jak w tym moim graniu, ale tak to już niestety ze mną jest. Wielkie dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku z tej serii. See ya!